Maneczko. Znowu przypał. Znowu przypał, ponieważ. Znowu mi się nie nagrało. Patrzę. Za... Wcześniej zagrałem kilka meczów z Piotrkiem którego serdecznie pozdrawiam. A następny odcinek zobaczyłem, że mi się nie nagrywa. Nic z nie zrobiłem. Jak jakiś konkretny debil. Ja trzeba nagrywać nowy. Myślę, że zapomniałem, a tu okazało się, że nie mam miejsca, więc. No macie trzeci odcinek. Taki trochę przycięty, bo mam już 1183. Dzisiaj wbijam, widzicie, to się za 20 sekund rozpoczyna na no kolejna mapa. Teraz ja jednego showdowna zagram. I zagramy sobie. Yy, zagramy sobie później tego hejsta. Mm tu mówić, dziękuję serdecznie, już przed chwilą obgadałem z moim yy, <laughs> grafikiem banner obgadałem z moim grafikiem z banner przed chwilą, więc nie Bruce Banner, tylko banner normalny banner yy, obgadałem z moim grafikiem, że jaki będą być motywy, ogarnąłem teraz jak najczęściej filmy będą, ale na banerze będą uwaga, filmy w poniedziałek o godzinie czternastej w czwartek o godzinie o godzinie 16 w piątek o godzinie lagi przepraszam o godzinie trzynastej czternastej trzynastej jakoś tak a w sobotę o godzinie też 13-14 jakoś tak żeby był, nie pamiętam jak to mówiłem chyba o 13 tak mi się wydaje I teraz się przepraszam, ale się skupiłem, hartowałem spociłem się, przepraszam ło, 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 wo typie o, przepraszam, jakby co za dziwne dźwięki w tle ale moi rodzice słuchają koncertu Mm, dzisiaj wbijamy, myślę nad... No, kogo dać? Myślę, że, myślę, że nad szeli właśnie. Będę ją w stanie ulepszyć. A nie, showdown nowy. No to sobie program nowego showdowna i to jest z tymi z dropsami. O i skrzynek. A ja oczywiście RSP na jakimś zatupiu. Standard. Ja chyba to w mapie tu wszyscy się tak krespią więc nie narzekam oh, Ona jest szybka, w tylko zebrała ten soczek Przyją to co zarobiłem poszło no, cały czas teraz sprawdzam czy się nagrywa to jest tak standard kilka razy miałem przy z nagrywarką no to teraz cały czas będziesz sprawdzał czy to się nagrywa, na pewno trzeba było te filmy, bo jednego wrzuciłem tamte były za krótkie a jeden był już właśnie wrzucony, jak wam się podobało możecie pod tym filmem napisać, bo to jest trze a to jest trzeci odcinek, no to po co macie pisać nie wiem, nie pytam, ale ja sam siebie też czasami nie rozumiem. O Jezus Maria. Ja się skupiam, bo ogólnie wiecie, że mało gram na... Czyli jeśli oglądaliście pierwszy odcinek, do którego was serdecznie odsyłam yy, to nie grałem wcześniej na komputerze więc czas, czasami, teraz po prostu nie chcę być najgorszy więc tak troszeczkę tryharduję bo po prostu <coughs> muszę się nauczyć moment Nie wiem, czy ja czasem Co to jest? Co to było do jasnych, jasnych? Okej. Okay. <grymne> Co to było? No 10 tylko tych jeszcze. Jeszcze tylko 10 tych. No. Dziesięć puszek żeby wpić punkty do szelki oczywiście, które znam do szelki. Jeszcze będzie mi brakowało, ale... Łena, do jest! Jeszcze będzie mi brakowało tych punktów, ale mam nadzieję, że uzbieramy z jakichś Brawl Boxów czy innych. To <coughs> zanim przepraszam za mój głos... Dzisiaj się troszeczkę darłem na treningu, a nagrywam to też po nocy, zmęczenie troszeczkę wychodzi. Czy po nocy, 21, no to, to niekoniecznie po nocy, ale no jakoś tak później. O, ult, oj, uff, ult odpalał, to było widać. Albo mnie dojedzie, albo będzie uciekał tym ultem. Nikt będzie uciekał po prostu. Beczka. Śmiechu. I am the best. <laughs> Lubiłem grać na telefonie, ale zobaczymy, jak na komputerze, bo to jest masakra. Nie piłem też, więc czasem idę się napić i, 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 i będę nagrywał nowe odcy. Od razu tylko dokończę ten. Mamy 6 minut, no to jeszcze bez przesady już dokończę. Ten, bez przesady. No, choć w sumie troszeczkę mnie ten głos nie przeszkadza. Myślę, że Wam też będzie przeszkadzał. <laughs> A nie chcę, żeby Wam coś przeszkadzało w oglądaniu mojego filmu. O, odlecz się, u, ulecz. Oj, dobra. Nie wiem, czy zdążę szybko powiedzieć. Wytnę obiad na ten moment. Wytnę ten moment. Seraz szybko idę się napić. Jestem już z lepszym głosem, przyszedłem równo o 9, mam nadzieję, że z lepszym głosem, mam nadzieję, że to słychać, bo troszeczkę się mam, ja słyszę, że troszeczkę się mogło poprawić faktycznie to co, tego co było, choć cały czas mi ten głos zlatuje, więc się prześpię i jutro też będą mam nadzieję jakieś nagrywki. Teraz mówię, nie będą teraz te filmy, co były na banerze o tych godzinach, co będą na banerze, tylko będą nieregularnie, ponieważ chcę sobie nabić. Chcę, żebyście po prostu teraz były jak najczęściej to wyświetlane, bo to będzie no, oglądane przez Was. Będziecie mieli się wybić. Wiecie, wybicie się jest najważniejsze na samym początku, cisnąć z tymi filmami, żeby po prostu później. No. Że później. Że później mieć łatwiej. Smarnowałem multa. Teraz jak najdalej uciekać, żeby on nie mógł znaleźć. Napijemy się. Mam nadzieję, że mnie nie złapie w tym czasie. Tak, widzę, widzę, widzę. Już po to idę. I teraz jestem szybki. Dużo bije. Yes, let's go. 10 minut odcinka. Mamy pewnie jakieś 6, nie, 6 no, bez koszardów, osiem. 8. Ponieważ. 8, ponieważ. Yy, no, ponieważ... Jednak dam ma lepiej ma wiecie. i Ig o lepsze. Musimy było jeszcze to wytnać, to co piłem. No to mamy... Mniej... Znaczy... No, mniej mamy odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że będą się te odcinki podobały. Ja teraz z nimi cisnę. Że, że to na za dużo to nie zdrowo, więc powoli będą te wyświetlania spadały. Więcej po prostu będziemy później zaczynać nagrywać inne serie. To się naprawdę mam nadzieję, że przyjmą te inne serie. Mam plan na coś w Fortnite cie. Na nowym koncie Let's go, let's go, let's go Zabrał mi skrzynkę. Co jest? Dobra, typie, tego się nie zajczamy. Chcę, że przynajmniej 15-10 minut był ten odcinek, bo to 10 minut rozrywki mam nadzieję. Na koncie mam w Fortnite pomysł na od dywizji... od Bambika do Prosa. Czyli od dywizji... Pierwszej, z której dawno wyszedłem na moim głównym koncie w Fortnite, do dywizji. Do czempiona nie wbiję, na razie szóstej, bo szóstej jeszcze nie wbiję na moim głównym koncie. A jestem naprawdę blisko. Ponieważ tych dywizji nie grałem, też często po prostu mi się znudziło. Po jakimś czasie tam mi się po prostu znudziły te dywizje. O oh man, you are Myślałem, że się skończył wcześniej. Niestety to się nie stało. Więc lecimy dalej, Kolcik. Cika, myślę, że na blisko trzeba podjechać i już, znaczy myślę, no, wiem, że na blisko trzeba go podjechać i na spokojnie go pobijemy. i na cztery uderzenia się skrzynka rozawala. Barley, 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 na Barley'a trzeba też podjechać. Niestety w ogóle nie można w takim stanie podjeżdżać, ponieważ on cię właśnie tak zryje, jakby było blisko. Zagramy game grab. Zagramy game grab. Nie lubię. Ale spróbujmy. Ojej. <coughs> My zagrajmy z tego game grab. Nie cierpię grać game grab. Przypał. Zostaje się mi grać taką grę, bo jak jako nie cierpię Elo oh. Man, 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 man You must help me You must help me Help me no, Nabiłem sam ulta O to chodzi, jeszcze go zabiłem Przyzwyczajenie nie doszło na uch. chciałem już po nim kuba zbierać Czy to by się udało, gdybym miał game jakiś... Let's go, let's go, let's go, let's go Czasami będę sobie tak szeptał, bo często tak sobie szepczę podczas grania. Let's go, let's go, let's go, let's go Przepraszam za dmuchanie, teraz wiem, że dmuchałem Oh man Teraz czekają na to, a ja... Ajajaj, aj, aj. no ty kurczaki, podjeżdżajcie go, kurczaczki. O nie. No i Egor zabił. zabił. No niestety, wiecie, game grawa. Nie lubię grać, masakra to jest. No a tak nie mogę zakończyć odcinka, lecimy na showdowny. No właśnie po tej gierce pan zakończyć odcinek, jeśli się uda, się nie udało. Bo zginąłem głowy, bo zacząłem serdżować. No, gdyśmy tam tamtego nie przejęli, no tak. Jakbyśmy mieli. Jakby oni cały czas tego mieli przejęte, to byśmy nic nie zrobili. No i na Majka muszę podjechać. A no, on się sam, pod, sam się zabił właściwie. Tak jest w wielu że to dowieranie graczy, jest bezsensowne. Wiem, że gano czasami czy dodanie szczapy, ale już po prostu po treningu ciężkim, ciężkim, bo mieliśmy trener, który robi ostatnio ciężkie treningi. Znaczy ogólnie robi ciężkie treningi. Oh man, przypał, przypał. Thank you, bro. Mamy, a tu mamy też dwa te. Hu, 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 hu. Tak możemy zakończyć odcinek. Taką bombą, totalną bombą Gość został. Taką bombę, że ajajaj, aj, aj, piękne. No piękne. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego, choć... Nawiniemy sobie jeszcze jedną skrzynkę, to wtedy się zakończy. Puff, puff, pobijemy, nie pobijemy. Nie, ja widzów nie biję. Niech ja to wtedy się pożegnam. Więc lecimy sobie. Bo 20 potrzebuję, akurat mam 20, bo tak zobaczyłem. To wbiję dla Was księgko. Otworzę. Pewnie jakieś PowerPoint, głupie, ale no co, dla widzów nie otworzę. On otworzę. Ja dla widzów nie otworzę. Ja dla widzów nie otworzę. Ja, wielki youtuber, który jest mały, ale jest wielki. Przykro mi. Ale no, muszę. Sorry, taki mamy klimat. Oh yeah. Oh me, oh me. You're idiot, man. Oh man, kolejny sok. No i świetnie. No i świetnie, nikogo nie spotkałem podczas soku. Uuu, a ja teraz spotkałem kolta w krzakach. No oczywiście, podczas soczku począł kogoś... What the hell? Gościu sobie wygrał, siedząc w krzakach. No za trzecie miejsce jest 16, a dobra, 6000 token do wery, które które A nie, zdobyliśmy z tego. Tutaj, o. Nadal mi się trzymały. Więc teraz otwieramy co jest 50 gold 12 punktów doszeli Telpium, 14 200 dolarów dziękuję dziękuję bardzo dziękuję bardzo takim stylu mogę zakończyć dzisiejszy odcinek jeśli wam się podobało zostawcie koniecznie łapkę w górę suba i dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienie o najnowszych filmach będę wam, tam wam o tym gadał bo po prostu trzeba Oj, przepraszam za ten mikrofon. Dziękuję wam za oglądanie. Idę to zmontować, wyciąć ten moment, kiedy piłem. Elko.